Polskie seriale.
Jak szybko.
Polskie gwiazdy.
Lecz jeśli chcemy te wszystkie miłością da się załatać.
Już od września. W telewizji Polsat. To trzeba zobaczyć. Już od 30 sierpnia. Codziennie filmy fabularne. A wśród nich wiele hitów. Po pierwsze, Nikita, skazana na karę śmierci, może ocalić życie tylko w jeden sposób, stając się maszyną do zabijania. Jedenastolatek poznaje tajemnicę, której ujawnienie oznacza początek końca mafii. Klient. Doskonałe role Tommy Lee Jonesa i Susan Sarandon. Mocne pięści i celne ciosy to jego atuty. Bokser z Filadelfii staje do walki o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej. Sylvester Stallone jako Rocky. Robin Williams w przebraniu gosposi robi niesamowite wrażenie, szczególnie zaś jego popisy kulinarne. Jest na co popatrzeć. Pani Doubtfire. Środowisko cinkciarzy z Wybrzeża. As szulerów szykuje kolejny przekręt. Jan Nowicki i Cezary Pazura. Sztos. Robert De Niro i Sean Penn aniołami może i nie są, ale mistrzami przebieranek na pewno. Cudem uciekają z ciężkiego więzienia, jednak okrutny strażnik wciąż depcze im po piętach. Wielki powrót legendarnego komandosa z Wietnamu Johna Rambo. Misja w Afganistanie to prawdziwy majstersztyk kina akcji. Sylvester Stallone, Rambo 3. Pięciu gangsterów, kokaina warta fortunę, brak dowodów winy. Kevin Spacey i Gabriel Byrne w thrillerze Podejrzani. Zapraszamy.
Czy chcesz zobaczyć coś naprawdę innego? Już 28 i 29 sierpnia w Polsacie obejrzysz w trójwymiarze filmy Szczęki 3, Szalony Magik i Goryl atakuje. Te niesamowite efekty trójwymiarowe zobaczysz tylko korzystając ze specjalnych okularów. Więcej informacji znajdziesz w gazecie telewizji Polsat na stronie 656.
Dzięki. O, idzie mister Lepiąca Czekolada.
Jak tam, chłopaki? Upał daje się we znaki.
O, cześć, słoneczko. Jestem mister, czekoladowy mister, ale możesz mówić, mój słodki.
Powiedzcie tej przylepie, żeby lepiej uważał.
Za późno, rozpływa się lepiej niż olejek do opalania.
Ciekawe kiedy...
Ej, niech ktoś to posprząta.
Mleczna czekolada M&M's rozpływa się w ustach, a nie w dłoni.
Zapomniał o butach.
Chcesz obejrzeć filmy w trójwymiarze? Kup okulary 3D. Do nabycia w sieciach CPN, Empik, Yard Press, Billa, Markpol. Patroni medialni. Zadzwoń na podany numer i wygraj samochód.
Nie znam drugiej tak szybko rozwijającej się firmy jak Telewizja Polsat. Jestem przekonana, że połączone siły Telewizji Polsat, Investbanku, Totalizatora Sportowego, czyli udziałowców Otwartego Funduszu Emerytalnego Polsat, zapewnią mi lepszą emeryturę.
Łowca przygód.